Robić więcej dobrych rzeczy dzisiaj, ale na samym początku zacznijmy może od tego. Słuchajcie, opowiem wam teraz historię, która kurwa wydarzyła mi się w dzisiejszym dniu. Nie ukrywam, że typ, który chciał mnie wkurwić, udało ci się, frajerze jebany. Udało ci się.
Weź włącz czat, włącz czat.
Udało ci się, nie będę ukrywał, że ci się udało.
Tutaj, nie? Na Facebooku.
Co? Dobra. E, gdzie mieszkasz? Ruda Śląska obecnie, ale będę to, będę to musiał przemyśleć po dzisiejszych wydarzeniach.
Włącz czat tutaj. Dla wszystkich.
Tak. Dobra, słuchajcie. E, dzisiaj, dzisiaj okazało się, generalnie wyszedłem po prostu z domu, podchodzę do mojego samochodu e, i kurwa patrzę, a tam coś takiego.
Prawej. No i tak to wygląda właśnie, patrzcie. Odtąd, od prawej strony do lewej pociągnięte.
Czekajcie, dzięki Maxa za donata, patrzcie. Tak mi rozjebali drzwi.
Daj full screen, full screen daj.
Już, już, już. Jeszcze raz wam pokażę, to pokażę trzy razy pewnie dzisiaj.
Jeszcze tutaj.
Patrzcie. Dzięki za donata raz jeszcze. Dzisiaj będzie ten.
No i tak to wygląda właśnie, patrzcie. Do lewej pociągnięte, strony, dół.
Patrzcie.
Do lewej pociągnięte, dół.
Nie wiem, czym to robiłeś. Jeżeli to oglądasz, kurwa.
Dół. Jeszcze tutaj.
Wiedz, że po- zapoluję na ciebie.
Tak to wygląda właśnie. Dodatkowo jeszcze przypomnę, to tak to wygląda właśnie.
Krejzol, siema Boxdel, ta osoba obok ciebie, pozdro. To jest Smergani.
Dodatkowo jeszcze przypomnę, że były oplute bo tego nie powiedziałem
Pozdrawiam, będą rajdy, będą dzisiaj.
Dwa razy lecieć film w ogóle,
kurwa,
Tak.
nie?
że były oplute szyby.
Właśnie.
Pierdolone, nie?
<laughs>
No byś cię znalazł z kiedyś.
Patrzcie. Tutaj odpalę to jeszcze raz.